Cześć wam wszystkim. Dzisiej mie wziōnło na pieczynie takich słodkości. A to niy tak bez przyczyny, bo mŏ ftoś przijechać do mie na ôdwiedziny. Wiync taki prosty przepis. Ważnŏ rzecz. Trzeba iść do kōmōrki. Do kōmory po naszymu. Tak. I tak. Bierze sie krauza swojskigo dżymu agrestowego. Takigo richtig, co sie przez pora godzin w brutfanie robiōł, a niy tam na jakimś żelfiksie czy coś w tym stylu. To sie mŏ samo zredukować aż do gynstyj postaci, do krauzy. I prostŏ rzecz. Tu je przepis. Bierymy 20 deko marchewki, ściyrōmy na drobnyj tarce. Jŏ sie wspōmōg tym razym takōm maszynkōm. Ta przystawka już je schowanŏ. I kostka margaryny. Jŏ używōm margaryny Palma. Tej z murzinkiym w srebrnym papierku. No, zaraz wam pokŏżã. Znaczy w złotym papierku. Takŏ Palma, 80% tłuszczu. Prosty przepis. Margaryna do miski, startŏ marchewka tak samo. Proszek do pieczynia, tu mŏcie 18 gram podane. I mōnka ile wejdzie. No prostŏ rzecz. Wyrobicie, nojpierw se dŏwŏcie tam, niy wiym, szczelōm, 30 deko. Dejcie se na poczōntek 20 deko. Ale to godōm na oko. Tak sypnōńć, żeby było widać, że je mōnka, i strykŏcie rynka i ugniatŏcie ciasto. I tak dugo mōnka dosypujecie, aż to ciasto je w takij kōnsystencji, żeby szło go wałkować wałkiym na stole. I wałkuje, potym se go wykłŏdōm na stōł. No, jŏ już to wszystko zrobiōł, niy, wiync to ôpowiym wam, jak to było. Wykłŏdŏ sie to ciasto na stōł, bierze sie wałek, rozwałkowuje i wykrŏwŏ z tego take kwadraty. No, jak wam to zmierzyć? Mniyj wiyncyj mogã powiedzieć. Ale na oko, niy, take kwadraty wykrŏwōm. Kożdy se może wykrŏć, jakie wielkie chce. Akurat te. Chwila.
Powiedzmy ô boku 10 na 10 cyntymetrōw, niy? Take kwadraty. Grubość ciasta tak z pōł cyntymetra. I potym nakłŏdŏ sie na środek takigo kwadrata łyżyczka. Tyż niy, możecie jako chcecie. Możecie mało, możecie wiyncyj. Byle niy przesadzicie, bo jak za dużo tego nałożycie, to niy bydziecie w stanie tego zawinōńć potym. No i po prostu zwijŏ sie to wzdłuż przekōntnej i robiōm sie z tego take trójkōnty. I to je mniyj wiyncyj ilość z jednego przepisu, tak jak mi to wychodzi. Idzie tyż to bez problymu, jak potrzebujecie, na przykład mŏcie szmak i robicie se w niedziela, gŏdŏcie, a żeby było zaś na przykład na środa. No to jak to ôchłodnie, to do zamrażalnika, do zamrażalki. Jak rozmarznie, idealne. Ôczywiście posypać potym cukrym pudrym, no bo zauważyliście, w tym przepisie niy ma ani grama cukru, ani jajek. To je taki przepis jeszcze staromodny, kaj ludzie mieli mało produktōw, a jednak byli w stanie upiec coś z tego bardzo dobrego. Prostszego przepisu już być niy może. No, gŏdōm tak, kwadraty 10 na 10 i zwinōńć wzdłuż przekōntnej w trójkōnt. W środku, żeby sie znalazło tyn dżym. Tak richtig to je dżym. Tu mōm nawet napisane agrest z 21. roku. A przedtym były wiśnie w 18. roku w tym słoiku. Taki se recykling. Bo ludzie teroz kupujōm to w tych słoikach, a słoiki wywalajōm do śmietnika. A jo? A u nas sie te słoiki wszyske używŏ na nowo. No wiadōmo, ôprōcz takich, bo do tych to niy mōmy zastosowania. Chociŏż niykerzy robiōm te keczupy z cukinii czy z czegoś tam, to znojdōm wtedy zastosowanie do takich słoiczkōw. <clears throat> Ône ôczywiście koloru wōm tak za bardzo niy złapiōm, żebyście zauważyli. Trzeba ôdwrōcić, widzicie? No, troszka tyn telefōn, kamera w telefōnie tego niy ôddaje, ale je take przipieczōne ôd dołu, niy? Można tyż sprawdzić starym, domowym sposobym. Bieresz patyczek i dźgŏsz tam, kaj wiysz, że niy ma marmolady, bo tam, kaj je marmolada, to wiadōmo, że bydzie mokro, bo marmolada je marmelada, dżym. Dżym agrestowy je mokry, niy? To dźgŏ sie tam, kaj niy ma dżymu, macŏsz, suchy patyczek, upieczōne. Dodatkowo jeszcze, no to jak go weźniesz tak w rynka i już sztywność trzimie, niy rozpadŏ sie na wszyske strōny, to znaczy, że je upieczōny.
Mniyj wiyncyj czas pieczynia wyszoł tyj blaszki 20 minut. Mniyj wiyncyj, niy? Na 200 stopni. I tu mōm drugõ blaszka. Tym jeszcze dość daleko. Jeszcze sōm miynkie. Dopiyro sōm 10 minut, czyli jeszcze 10 minut im zostało. Bez problemu możecie to ôtwiyrać, nic sie niy dzieje. Także u mie na kafej popołudniowy je już co pomaszkecić. Familijŏ pewnie bydzie zadowolōnŏ. A jak mi coś zostanie, to se zamrożã, bydzie na zaś. Prosty przepis. Łatwy przepis. Bez żŏdnych kōmbinacyji. Chyntnie bydã widzioł w kōmyntarzach, że napiszecie, żeście zrobili taki ciasto. No, prostŏ sprawa. Jŏ ôczywiście zrobiōł z podwōjnego przepisu, żeby to wszyskim stykło, ewentualnie sobie jeszcze zamrozić. No, ale jak ftoś mioł kiedykolwiek styczność z jakimkolwiek pieczyniym, to bez problemu do rady. No i jeszcze jedna ważnŏ rzecz. Tych blaszek niy trzeba smarować, niy trzeba dŏwać żŏdnego papieru, widzicie, nic niy prziwarło. W tych ciastkach je dość margaryny. Ale to musi być ta Palma. Na nij nojlepij wychodzi. Możecie jeszcze sprōbować jakoś Kasia czy coś takigo, ale na pewno niy prōbujcie margaryn takich do smarowania chleba, bo z tego to wōm nic niy wyjdzie. Jeszcze rŏz. Ô. Prosty przepis, łatwy przepis. Także co? Chwila, moment. A jak to pachnie. Chwila, moment, bydzie ôchłodniyte. I idzie sobie sprōbować jednego, niy? <laughs> Dobra. To by było na tela. Także trzimejcie sie. Ô, oczywiście, posypcie se to cukrym pudrym, bo tu niy ma cukru, tu ino cukier w tyj marmeladzie agrestowej je. Dobra, trzimta sie. Do nastympnego razu. Cześć. I smacznego, jak ftoś bydzie chcioł to upiec.